Dzień dobry kochani, witam się z Wami w pierwszym vlogu po świętach. Ja dzisiaj zaczęłam dzień od herbatki z miodem, z cytrynką, od kawki. Oczywiście po drodze było śniadanko. Siedzę na kanapie, wyleguję się, jeszcze w szlafroczku i w piżamie. Dla mnie dzień w piżamie to jest najlepszy dzień, jaki mogłabym sobie zorganizować. I oglądam Czego nie wiecie o moich dziadkach. Tak to się nazywa. Zarąbisty film, oglądam go już w tym roku chyba piąty raz. Jest pierwsza część, Czego nie wiecie o moim tacie? Chyba. I to jest druga część, Co wiecie o swoich dziadkach. O. Także naprawdę super film, taki świąteczny, śmieszny, fajna obsada w tym filmie gra. Uwielbiam. Mąż rozpalił kominek i dzisiaj mam piżama day. Mam w planach odgruzować się trochę po świętach, jak chłopaki pójdą do przedszkola po Sylwestrze, a do Sylwestra robię sobie jeszcze taki świąteczny chill out, więc dzisiaj mamy kominek. Zaraz sobie zamówimy jakieś jedzonko. Franki też widać ma lazy day. Nie, Frank? Idę zobaczyć do Klemensa, jak on spędza poranek. Mąż pojechał z Klemensem do kolegi na jakiś wieczór gier komputerowych, będą grali, a my z Felusiem jesteśmy sami. Pali nam się w kominku, mamy choinkę, mamy zapaloną girlandę, kominek strzela i wykąpany Feluś je kolacyjkę. Mamy klimat. I posłuchajcie, jaki to jest przyjemny dźwięk. Dobry kochani, witamy się z Wami po świętach, już w nowym roku. Klemens je obiad i chyba pokażę Wam, co sobie dzisiaj kupił w kinie. <clears throat> Co to jest, Klemens?
Przytulanka Boba.
Klemens kupił sobie przytulankę Boba.
Ja to czasami nawet oglądam.
Na Netflixie, nie?
No, tylko czekaj, pokażę wam jeszcze przytulankę Sonika.
Tak, Klemens sobie kupił ostatnio, jakoś tak się wstrzeliliśmy, o właśnie, że była premiera filmu Sonic i znaleźliśmy dwa ostatnie bilety, nie?
No. No tak.
W rzędzie na samym dole. No i poszliśmy do kina i Klemens sobie dorwał Sonika.
I akurat było to trochę smutne.
Co było smutne?
Ten film Sonika.
No, w pewnym momencie Klimuś się wzruszył, nie?
No, to tak.
Felek, nie krzycz.
Tam przed końcem.
Także mamy Sonika i mamy Boba.
Nowy pistolet.
Klemens chce Wam pokazać pistolet, który skonstruował sam w Sylwestra. Co tu jest?
I tam w środku są zakrętki od szampana. Mam ich chyba już 4. Patrzcie. Tu jest jedna, której nie włożyłem, bo tam za mało miejsca, bo tam są 3, a to jest zakrętka numer 4.
Okej.
Zebrałem ją z podłogi.
No i dresik jeszcze Felek Klemens dostał.
No, jak widzicie, to jest ten dresik z bluzy Robloxa, ale spodni nie mam, bo na razie są w praniu.
Dostałam od znajomej zacementowane drzewko. I w planie mam pomalować je na biało. Już mam farbę, już tutaj testowałam.
Na biało tylko musimy mieć doniczkę.
Tak. I pomaluję, przyczepimy lampki takie na baterię.
Ciekawe czemu tu nie ma tego korony, nie?
I
Zielonego.
przyczepimy lampki na baterię i teraz zamiast choinki będzie nam umilać czas takie świecące białe drzewko. Nie wiem, jak to wyjdzie, jak wyjdzie, to Wam pokażę na razie.
Dziś mamy i choinkę, i drzewko.
Ale choinkę zaraz będziemy chować.
涙なくして語れないと言った君の横顔。
Dzień dobry vlog. My już wyszliśmy na śnieg.
I ulepiłem śnieżkę.
Klemens ma śnieżkę, więc jestem ciekawa, w kogo będzie chciał rzucić.
Babci Felka.
Póki co u nas jest dosyć biało, ale wiemy, że to wszystko niedługo stopnieje, więc korzystamy. Mieliśmy zamiar dzisiaj chować choinkę, ale
O nie! Kulka śniegu.
to ulepimy nową. Ale z tego powodu, że spadł śnieg, to chyba odpuścimy. Klemens testuje z śliskawicę. O! Nie wywal się.
A chodzę bez deptania, chodzę bez deptania.
Luś. Jest śnieg?
Dobry vlog. Klemens jest z tatą w kinie na Król Lew, Mufasa, a my z Felusiem przyjechaliśmy do pobliskiego zoo na spacer. Jest pięknie, słuchajcie. Wszędzie leży śnieg, mroźno. W domu nam się tli kominek, także jak tylko skończę oglądać film, a my zrobimy spacer, to idziemy do domku na ciepłą herbatkę i siedzenie przy kominku.